Sport jest bardzo ważny w życiu Polonii i jest to ważna część działalności Stowarzyszenia Wspólnota Polska, bo tutaj w tych zawodach biorą udział ludzie i starsi, i młodsi, ale sport jest zawsze częścią myślenia o młodym pokoleniu. Dla Stowarzyszenia Wspólnota Polska było to zawsze bardzo ważne, podobnie jak dla Polonii, bo to chodzi o kontynuację, o następne pokolenia, podobnie jak edukacja zresztą. My jako Europejska Unia Wspólnot Polonijnych też dbaliśmy zawsze o te elementy, które były skierowane ku młodzieży, ku następnym pokoleniom. To, że udało się zorganizować, mimo oporów, mimo trudności, mimo pandemii, drugie regaty polonijne tutaj w Gdyni, jest sprawą niebywale ważną, bo jest kontynuacją pewnej tradycji, która powstała tak niedawno, ale która dowodzi o tym, że dowodzi tego, że w ogóle wszystkie imprezy będą kontynuowane, że nie poddaliśmy się. Bo to nie jest tak, że tylko turystyka i handel ucierpiały na pandemii, ale ucierpiała też działalność polonijna. I to wszystkie organizacje polonijne na całym świecie, a szczególnie u mnie w Europie, wszyscy to wiedzą. Natomiast my się cieszymy, że stowarzyszenie organizuje, nie poddaje sprawy i stara się to wszystko kontynuować. Cieszymy się na zbliżające się Igrzyska Polonijne w Pułtusku. To jest niebywale ważne dla nas wszystkich, dla naszej młodzieży, dla naszych dzieci i dla nas wszystkich. Chcemy bardzo serdecznie podziękować i Stowarzyszeniu Wspólnota Polska i współorganizatorom, którym jest tutaj Akademia Marynarki Wojennej w Gdyni, za ten wysiłek i za te znakomicie zorganizowane regaty. Dziękuję bardzo.